Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj mamy 20 marca 2023 oczywiście. Chciałem pokazać, jak wygląda stan wegetacji. Ja tu jestem w okolicach Leszna w Wielkopolsce. To jesteśmy przy odmianie Prezydent, to jest późna odmiana śliwki. Tak ona wygląda na dzień dzisiejszy. No niestety ostatnie dni pogoda nas nie rozpieszczała. Ostatnie tygodnie nawet, bo cały czas pada. Jest deszczowo. Dzisiaj znowu pada. Tu jest odmiana Lapotica. Lapotica dokładnie. Tu już widać, stan wegetacji jest bardziej posunięty do przodu. Już widać, biały pączek się robi. I może podejdę pod czereśnię i tak pod gruszkę pokażę, jak na innych gatunkach to wygląda. Tutaj już jesteśmy przy czereśni. To jest odmiana Techlowan. Średnia odmiana. Tu widać, pączki zielone się robią, obrzmiewają. Tu od razu po sąsiedzku na testy mam odmianę Tamarę. To jest odmiana późniejsza od Techlowana. Owocuje po nim. Ale tak na moje oko to ta wegetacja tu jest bardziej posunięta do przodu niż przy Techlowanie. No i też podejdę, może pokażę, jak wygląda Regina. To jest Regina, późna odmiana. Tu widać, wegetacja jest do tyłu mocno. No niestety ja tu jeszcze nie zdążyłem obciąć wszystkich drzew. Kończę cięcie czereśni. No niestety nawet nawozu nie wysiałem, więc już taki gwałt jest, no ale nie sprzyjała pogoda. W tym praktycznie ostatni miesiąc to w ogóle nie sprzyjała, także trochę do tyłu jestem. Ale podejdę też jeszcze pokażę jak, bo mam kilka gruszek i jabłek, ale to nie jest jakby towarowa produkcja, ale pokażę, jak to wygląda. Tutaj jeszcze jako ciekawostkę pokażę odmianę Sylwia. Ona też jest znana z tego, że bardzo późno kwitnie. Widać, że pączki pozamykane. Ja na szczęście tylko mi zostały te najpóźniejsze odmiany do cięcia. Wiadomo, że to cięcie powinno być dawno zrobione, no ale nic się nie poradzi. I tu mam zaraz po sąsiedzku gruszkę. Jeden rządek, tak kiedyś sobie zasadziłem z ciekawości. Tak wygląda gruszka. To jest konferencja na pigwie.
No i może podejdę pod jabłka, bo też mam rządek jabłek. Tak wygląda jabłoń, to jest odmiana Gala. Tak wygląda na tą chwilę. Także myślę, że ta wegetacja jest zbliżona do tych z poprzednich lat. W końcu już praktycznie wiosnę mamy. No i niedługo się zacznie na całego sianie nawozów, opryski i tak dalej. Także tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.